Witam Państwa w cotygodniowych wiadomościach budowlanych. Ja nazywam się Jarosław Wójcik, jestem menadżerem projektu Wielkie Budowanie. Dzisiaj, jak zwykle, wiadomości budowlane z ostatniego tygodnia i w drugiej części porozmawiamy o firmach budowlanych. Coraz więcej danych napływa, że tych firm zamyka się dosyć sporo. Zresztą nie tylko firm budowlanych. Jeśli chodzi o małe firmy, to widać, że wniosków już jest praktycznie dwukrotnie więcej o zamknięcie firmy niż o jej otwarcie i taka sytuacja już trwa od drugiej połowy lutego. My u siebie w całym systemie obserwujemy również około dwadzieścia procent firm małych zamknie się prawdopodobnie w tym roku, jeżeli ta skala nie będzie nawet większa. Oczywiście w międzyczasie otwierają się firmy nowe, no ale skala zam- tych zamykania tych firm no, robi się taka dość porażająca, no dokładnie taka jak, jak w kryzysie. Tak jak mówiliśmy, ten kryzys już nie dotyczy tak bardzo jakiegoś takiego krachu na rynku pracy, a bardziej dotyczy zmniejszenia liczby podmiotów, które działają na tym rynku, zwłaszcza na rynku budowlanym, no bo tym się interesujemy. Ale co to oznacza? Branże budowlane, w ogóle budownictwo to jest prawie trzydzieści procent polskiego P K B. Jeżeli to się załamie, to po prostu to P K B będzie się kurczyć. Czeka nas wówczas recesja. Więc takie podejście, powiedzmy, pracowników, że im nic nie grozi, no może bezrobocie im nie grozi. Natomiast zmniejszenie wynagrodzeń, tych realnych wynagrodzeń grozi im. Jeżeli w Polsce zmniejszy się P K B, będzie ciężko uzyskać jakiekolwiek podwyżki płac, bo po prostu tych podatków będzie mniej, nie będzie z czego płacić. Chyba że będziemy dalej brnąć w inflację, tak jak w tej chwili. No nic, zapraszam Państwa na wiadomości i w drugiej, i w drugiej części, tak jak mówiłem, porozmawiamy trochę o tym, jaka jest w tej chwili sytuacja firm budowlanych. Zapraszam.
Budownictwo usługowe znalazło się w lutym na poważnym zakręcie, ale ostatnie dane pokazują, że może z niego wyjść. Drugi tydzień miesiąca przyniósł bowiem wzrost inwestycji instalacyjnych, murarskich, a także elektrycznych. Poprawiły się także zamówienia na budowy domów prywatnych. Oczywiście zapaść w budownictwie jest widoczna gołym okiem, ale być może zacznie się w końcu tak zwane odbicie od dna. Obecnie rynek budowlany jest gorszy od tego w ubiegłym roku niemal o sześćdziesiąt procent. Budownictwu jednak może zacząć sprzyjać pogoda, natomiast nie da się już raczej odrobić powstałych strat. Luty to największa porażka rynkowa dla branży budowlanej od dziewięciu lat. Do pogrążenia usług budowlanych przyczyniły się ostatnie spadki w branży wykończeniowej, gdzie operowały już nie tylko firmy wykończeniowe, ale także te, którym pogoda uniemożliwiała pracę na zewnątrz. Duży spadek zamówień w branży wykończeniowej wytrącił ostatnią deskę ratunku. Kryzys w branży budowlanej jest widoczny w zazwyczaj silnych regionach budowlanych, jak województwo mazowieckie czy małopolskie. Tu regiony te utraciły już swoje pozycje liderów. Bardzo słaby rynek budowlany niestety uderza także w ceny usług budowlanych, które w lutym no niestety kontynuują swój spadek. Nie jest to duży spadek cen. W tej chwili szacujemy, że jest to jakieś sześćdziesiąt procent, ale pierwszy od wielu lat i pojawiający się w warunkach inflacji. To oznacza, że firmy budowlane tracą w ostatnich dwóch miesiącach nawet sześć procent realnej wartości usług. Nie dziwi zatem fakt, że finansowo coraz trudniej jest y, utrzymać firmy i spychają one ten ciężar także na płace robotnicze. W lutym po styczniowych podwyżkach płac minimalnych średnie płace znów spadają, bo firmy ucinają najwyższe wynagrodzenia. Dobrze, że pozostałe koszty trochę się ustabilizowały, jednak największym kosztem dla firm pozostają koszty pracy i trudno będzie je w dłuższym czasie zmniejszać. No nic, czekamy, byle do wiosny. I pomimo niewielkiej poprawy na rynku inwestycji, firmy ciągle nie mają kolejnych zamówień. Pracują praktycznie tylko z pozyskanych zleceń bieżących. Taka sytuacja trwa właściwie od stycznia i tutaj no nie widać, żeby się jakoś mocno poprawiała. Brak zleceń zgłasza nam aż dziewięćdziesiąt jeden procent firm, czyli no stan jest bardzo zły.
A dzisiaj temat, który podsunęła nam jedna z agencji, która dostarczyła dla nas tekst. Rośnie fala likwidacji firm. Miesięcznie zamyka się średnio blisko szesnaście tysięcy działalności. Dane Ministerstwa Rozwoju i Technologii pokazują, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku prawie dziesięć procent rok do roku zwiększyła się liczba wniosków dotyczących zamknięcia jednoosobowych firm. Powyższy wzrost jest ponad dwukrotnie większy niż wynik dotyczący otwieranych firm J D G. Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że od jakiegoś czasu my obserwujemy także znaczną liczbę zamykanych firm bądź zawieszanych firm budowlanych. I są to z reguły firmy do dziesięciu osób, czyli takie najmniejsze bądź no zupełnie małe, dwu-, trzyosobowe, chociaż te jeszcze jakoś funkcjonują, bo najczęściej zawieszają swoją działalność, prawdopodobnie uaktywnią się znowuż wiosną. Natomiast y, chyba w gorszej sytuacji są te małe firmy, tak jak mówię, które zatrudniają do dziesięciu osób. Y, My obserwujemy teraz na, na przestrzeni stycznia y, i lutego, że tych zamknięć firm, czyli firm, które wycofują się z działalności, jest jeszcze więcej niż w dwudziestym drugim roku i to znacznie więcej. No, my oceniamy, że takie, takich małych firm, które zamkną się prawdopodobnie w tym roku, będzie dwadzieścia procent. Oczywiście no, powstają też nowe, przybywa nowych. Często są to pracownicy, którzy niezadowoleni próbują założyć swoją działalność. No, dzisiaj jest na pewno na tym rynku budowlanym znacznie y, trudniej działać. I jeszcze przyjrzyjmy się na chwilę obrotom w firmach. Y, to są dane do, do połowy lutego. Y, no widać, że jeśli chodzi o obroty, to no, skala jest porażająca. Praktycznie nie ma firmy, w której obroty by nie spadły. No ale bardzo mocno spadły obroty w takich branżach jak wykończeniowa, ociepleniowa, elektryczna czy stolarka budowlana.
I drugi wykres, ten być może ważniejszy, no, jak wyglądają marże w firmach. One w tej chwili się ustabilizowały i nie są jeszcze złe, ale już blisko są tej granicy, mówię o średnich marżach, gdzie yy, no, praktycznie poniżej tej średniej, my oceniamy ją na trzydzieści dwa procent, no ta działalność budowlana się mało opłaca. I popatrzmy, w tej grupie jest już branża murarsko-zbrojarska, ociepleniowo-elewacyjna, elektryczna, yy, brukarska, branża stolarki budowlanej i branża ogrodzeniowa. To są branże, w których yy, marże już są poniżej trzydziestu procent. Yy, więc yy, ryzyko yy, tutaj jest znacznie większe, bo nawet jeżeli wiosną rynek się poprawi, a marże będą tak niskie, to no, istnieje też spora, spore, spore prawdopodobieństwo, że niektóre inwestycje po prostu się im nie zamkną finansowo. Już teraz, skoro mamy trzydziestoprocentowe ryzyko w branży wykonawczej, usługowej, budowlanej, to znaczy, że jedna trzecia inwestycji to są inwestycje zrealizowane i właściwie dla firm stracone, czyli takie, które nie przyniosły im korzyści, a my to również sprawdzamy. No, nie wygląda to dobrze. Dobrze jednak, że są już dane, które pokazują, że trochę coś na tym rynku budowlanym się zmienia na lepsze i idziemy w kierunku wiosennego wzrostu. A tak u nas wygląda, wyglądają branże, które obarczone są największym ryzykiem w tej chwili do działalności budowlanej. Widać, że to największe ryzyko dotyczy stolarki budowlanej, robót ziemnych, branży elektrycznej i ociepleniowej. Tutaj ważnym takim problemem, który wpływa na, na to zwiększenie tej działalności, czyli takim głównym ryzykiem jest wysoki koszt działalności oraz zachwiany rynek usług. Te branże, które mają największe to ryzyko, no najbardziej właśnie cierpią na te dwie przypadłości. Nie mają stabilnego rynku, on jeżeli rośnie, to za chwilę z powrotem spada, jest też coraz mniejszy I te branże ponoszą wysokie koszty działalności. No, roboty ziemne to wiadomo, sprzęt, maszyny, wysoki koszt paliw. Stolarka budowlana to w ostatnim czasie też dość wysokie koszty pracy. Branża ogrodzeniowa również wzrost znaczny, wysokie koszty pracy. Branża elektryczna, no to niestety rynek się znacznie pogorszył i tutaj to, to ryzyko wzrosło, ale jest to jedna z branż, która ma szansę się szybko wydostać. Tutaj operuje również na, na fotowoltaice. Ta branża również na nowoczesnych technologiach, więc myślę, że jest przed nią mimo wszystko przyszłość. I branża ociepleniowa, która nadrabia straty. Tutaj wydaje się, że cały czas były za niskie ceny usług w tej branży. Branża operowała na bardzo niskich marżach i no, najbardziej cierpiały tutaj takie średnie firmy. Małe jakoś sobie radziły, bo nie, nie wszystkie pracowały przy, przykładowo na domach prywatnych, na opodatkowanych dokumentach. Natomiast duże firmy również, bo tutaj już liczył się obrót. Natomiast te, te średnie, mniejsze firmy obarczone wysokimi kosztami rusztowań, przeciągającym się czasem prac, który te koszty jakby podwajał, no to wszystko powodowało, że, że branża musiałaby dość znacznie podnieść ceny. W tej chwili jest to jedna z nielicznych branż, która te ceny jednak podnosi. A więc, no, tak jak wspomnieliśmy, byle do wiosny. W tej chwili jest taka nadzieja, że ten rynek budowlany troszeczkę będzie się już poprawiał, że on już wpadł w ten dołek, z którego powoli będzie wychodzić. Im będzie lepsza pogoda, która będzie skłaniać zwłaszcza prywatnych inwestorów do jakichś prac budowlanych, tym lepiej, tym będziemy zbliżać się do nadejścia tak zwanego sezonu budowlanego, zwłaszcza tego wiosennego, który jest najważniejszy. To jest wtedy największy rynek w roku dla budownictwa usługowego w ogóle. Wobec tego czekamy na nadejście wiosny. To jest, to jest dla nas bardzo wszystkich ważne, dlatego że jeżeli będzie się przedłużać zima, to będziemy no, brnąć dalej w ten kryzys. Niestety w ubiegłych latach, zwłaszcza tych kryzysowych, przed, sprzed dziesięciu laty, Okres zimowy zawsze powodował jeszcze większą stagnację i przeciąganie się jej w trakcie roku. Wobec tego im dłużej zima trwała, tym w gorszą recesję wpadało budownictwo. Dlatego liczymy na to, że ta wiosna przyjdzie szybciej i im ona przyjdzie szybciej, tym budownictwu będzie łatwiej się z tego dna, w którym się znalazło, wydostać. Tego sobie wszyscy życzymy. Zapraszam za tydzień.